Cześć, witajcie, ja jestem Siejson, witam was w kolejnym odcineczku newsów ze świata Grand Theft Auto. Dzisiaj dalej gadamy oczywiście o Grand Theft Auto 6. No i jest nowa baza wycieków, informacji, które myślę, że chcesz znać, chcecie znać, w zależności czy oglądacie sami, czy z kimś. <laughs> Dobra, nieważne, słuchajcie. Nowy wyciek GTA 6 pokazuje nam wnętrze klubu nocnego. Klip wideo, który wyciekł, udostępniony przez twitterowca. <laughs> Chociaż to się nie nazywa już Twitter, to trzeba było zmienić nazwę chyba, nie? Ale przyjmijmy, że wiemy, o co chodzi oczywiście, tak? Twitterowca Rockstar GTA 6 przedstawia postać gracza poruszającą się po tętniącym życiem klubem nocnym, który podsłuchuje rozmowę między postaciami niezależnymi, choć krótki materiał wideo zapewnia nam kuszące spojrzenie na to, jak wygląda część czy to historii gry, czy w ogóle potencjał, jeżeli chodzi o realizm, czy ogólnie wygląd samej gry, chociaż tutaj jakby nie wszystkie reakcje na to nagranie były pozytywne. Wizualna to jakby część wizualna jest jakby porównywalna. Coś chodzi mi o to, że grafika w GTA 6 na tym klipie, który rzekomo z GTA 6, wygląda jak ta z GTA 5, co prowadzi niektórych fanów do rozczarowania brakiem widocznych ulepszeń graficznych, komentując tutaj, że wygląda to jak GTA 5, ale gorzej, choć były też oczywiście komentarze pozytywne. Człowieku, nie mogę się doczekać tego cuda. I co wam powiem, to wam powiem, ale ja na grafikę bym nie zwracał uwagi, tylko dlatego, że zazwyczaj jest tak, że gra jest zrobiona na starszym silniku, żeby potem ulepszyć ją graficznie na nowszym silniku, tak? Czy ogólnie grafika jest brana z poprzedniej generacji. Mówiłem o tym w poprzednich materiałach, jeżeli ktoś tam się zainteresuje, to jakoś rok temu o tym nagrywałem, także polecam sobie przeskrolować <laughs> do tyłu. Oczywiście nie zmuszam. No i jakby nie było Rockstar Games, ogólnie link do tego filmu macie w opisie, ze względu na to, że Take-Two ogólnie blokuje takie tematy, także nie warto ryzykować banem kanału, myślę. Także link w opisie, aby kogoś interesował, do Twittera, oczywiście tam jest film. Rockstar Games szybko wyjaśniło temat, że materiał filmowy prawdopodobnie pochodzi z niedokończonej wersji, sugerując, że produkt końcowy będzie wyglądał inaczej, prawdopodobnie lepiej, kiedy zostanie oficjalnie wydany. Intrygującym aspektem w przecieku jest to, że między postaciami niezależnymi w klubie nocnym tutaj dochodzi do takiej dość mocnej interakcji, tak bym to nazwał, tak? Niektórzy w ogóle widzimy tam jakby te angażujące rozmowy. No zobaczcie i potem ocencie to, co mówię, bo naprawdę was to zaskoczy, też mnie zaskoczyło to. Jakby same detale też są fajnie zrobione, samej postaci mi się wydaje. Bardzo fajnie. Ogólnie nie jest to jasne, czy to jest jakiś wątek głównej historii, czy jakaś misja poboczna, czy w ogóle to jest po prostu wejście do klubu, ale jakby tutaj biorąc pod uwagę to, jak bardzo rozległy jest świat GTA 6, ma być rozległy świat GTA 6 i to, że będziemy mieli takie interakcje z PC-tami, to mogę stwierdzić, że jakby eksploracja, czy eksplorowanie całego światu będzie wciągające i bardzo realistyczne, a grafika z pewnością będzie taka sama lub lepsza niż ta w Red Dead Redemption 2.
Czyli wydaje mi się, że będzie na bardzo, bardzo wysokim poziomie. Także tu się nie martwmy, mi się wydaje. Rockstar Exclusive twierdzi, że GTA 6 pojawi się w 2024 roku. Tak jakby w niedawnym wezwaniu dochodowym, które jakby wstrząsnęło delikatnie graczami, dyrektor generalny Take-Two Interactive Strauss Zelnick zasugerował znaczące kamienie milowe dla firmy w roku podatkowym 2025, które potrwają od kwietnia 2024 roku do marca 2025 roku. Optymizm obraca się wokół nowych rekordów wydajności, co doprowadza do spekulacji na temat długo oczekiwanej premiery Grand Theft Auto 6 w 2024 roku. Take-Two Interactive jest gigantycznym wydawnictwem stojącym za wieloma renomowanymi tytułami. Przewiduje się drastyczny wzrost liczby jakby tej dochodu netto na następny rok podatkowy, prognozując łącznie 8 miliardów dolarów dochodu, tak, obrotu. W porównaniu z bieżącym rokiem fiskalnym wynoszącym 5,5 miliona dolarów, to stanowi jakieś 2,5 miliona dolarów więcej, podczas gdy niektórzy mogą odrzucić wiadomość, jakoby chodziło właśnie o perspektywę, czy ogólnie o premierę GTA 6, która już jakby nie patrzeć jest na horyzoncie, tak? Spekuluje się w branży gier, że potencjalna data wydania GTA 6 to właśnie wrzesień albo październik 2024. Jest to zgodne ze wcześniejszymi wzorcami zasugerowanymi w Rockstar Games. Jakby tutaj wszystkie gry są wydawane właśnie pod koniec roku. Historycznie rzecz biorąc, Rockstar ma tendencję do ogłaszania gier na około rok przed ich premierą, a lub więcej, do 2 lat. Także oficjalne ogłoszenie GTA 6 możemy zobaczyć już pod koniec tego roku. Oczekiwania na GTA 6 narastają co roku i te prognozy finansowe to tylko jakby spotęgowanie tych emocji. Wcześniejsze doniesienia i przecieki, w tym wizualne, potwierdzają, że GTA już jakby jest raczej na końcowej fazie produkcji. Oczywiście potem pewnie będą je dopracowywać, to nie ma co ukrywać w tym temacie. Warto jednak zauważyć, że zarówno Rockstar, jak i Take-Two Interactive znane są z odkładania premier gier, więc fani mogą delikatnie poczekać. Wątpię, że jakieś większe przesunięcia będą miały miejsce. Możliwa data premiery GTA 6 w 2025 roku finansowym może oznaczać dość potężny skok przychodów w firmie i może to być jeden z najlepszych roków finansowych dla firmy Take-Two Interactive, o ile kiedykolwiek wypuszczą lepszą grę. Jeżeli GTA 6 okaże się totalną klapą, to myślę, że będzie to spora wtopa dla całej firmy i <laughs> będzie to ostatnio tak mocno wyczekiwane GTA, jakie kiedykolwiek chyba zobaczymy, chociaż nie mówmy nigdy, bo jeszcze trochę czeka nas pewnie kolejne części, kolejny odsłon GTA. Kolejny wyciek sugeruje, że GTA 6 pokaże nam trzech bohaterów, trzeciego bohatera w ogóle. Tradycyjne raporty sugerowałyby, że właśnie GTA 6 ma tylko dwóch grywalnych bohaterów, Jasona i Lucię, tworzących przestępcze partnerstwo typu Bonnie i Clyde, który tworzą Jakby związek zaczyna się od partnerstwa w napadach, zbrodniach do romantycznego zaangażowania, jednak odkrycie trzeciego bohatera w imieniu Kai wywołuje nowe fale ekscytacji. Ten wyciek wyszedł na jaw dzięki wideo udostępnionego przez konto na Twitterze GTA 6 Videos, które pokazywało wersję pre-alpha gry. Przedstawili Kaja z dwoma pistoletami w sytuacji, która wyglądała troszeczkę jak napad, chociaż informacje na temat rozwoju fabuły są skąpe. Ujawniono trzeciego bohatera jest dość interesującą informacją. Jakby sama historia Jasona i Lucy ma być pokręconą historią miłosną po części, która przedstawi ich w niesławny duet przestępczy w mieście, jakby, ale społeczność patrzy poza te podstawy i brakuje im spekulacji na temat tego, dokąd ma prowadzić ta historia. W szczególności gracze, którzy śledzą temat na Reddicie, pod subredditem GTA 6 udostępniali własne wersje i przewidywania, tak jakby to, jak ta historia się potoczy. Zaoferowali intrygujące ujęcie, sugerując, że jeżeli historia będzie podążać wątkiem Bona i Clyde'a, zarówno jak Jason i Lucia mogą umrzeć, pozostawiając Kai jako postać wędrującą sobie swobodnie, tak, po części. Ale te teorie są tylko i wyłącznie gdzieś tam domysłami, jak to się może potoczyć. Czy jak to będzie finalnie wyglądała ta fabuła, no tego też oczywiście nie wiemy i to chyba dowiemy się nawet chyba nie na zwiastunach, bo jakby już cała historia gry będzie opowiedziana tylko i wyłącznie wewnątrz gry. Także zostaje nam tylko czekać na samą premierę, żeby już zagrać, no albo na jakieś filmy na YouTubie. Myślę, że coś sobie pogramy oczywiście w GTA 6, jeżeli tak by już wyszło na tym kanale, także zalecam subskrybować, aby być na bieżąco podczas premiery z każdym filmem. <laughs> Było też w tym tygodniu troszeczkę informacji na temat mapy, która rzekomo ma być mapą grywaną w szóstej odsłonie GTA 6. Niestety wygląda ona tak jak wszystkie z internetu, czyli połączone praktycznie od ostatnich trzech części wszystkie mapy do GTA i pokazana jako mapa w następnej części GTA, gdzie zagramy sobie w Los Santos, Las Venturas, Vice City, San Fierro, Liberty City i ogólnie pełno jeszcze innych miast, które były w poprzednich częściach GTA. I tą informację, jak już żeśmy kiedyś przerabiali na kanale, nie ma sensu aż tak bardzo poruszać, ze względu na to, że często to są jakieś fanowskie mapy, czy tam jakieś do serwerów 5M. Także myślę, że tego nie będziemy o tym rozmawiać, bo bez sensu tracić czas. Jeżeli macie jakieś uwagi w ogóle na temat mapy, czy masz jakieś domysłów, to sekcja komentarzy jest wasza, ewentualnie na naszym Discordzie, link w opisie oczywiście, czy tam do mnie na przykład możecie pisać, co o tym sądzicie. Z pewnością gdzieś ten temat sobie poruszymy. Także chcę, żebyście wiedzieli, że ciągle temat mapy jest poruszany w świecie redditowym, 4chanowym czy jakimś tam innym twitterowym, lecz jak ciągle na to patrzę, to nie wydaje mi się to jakoś super tematem wartym uwagi, także idziemy do kolejnego tematu, ostatniego na tym odcinku. A ostatnim tematem tego odcinka będzie fakt, iż Rockstar przejmuje deweloperów 5M i Red MFCFXRE. Trudna nazwa, ale tak to wygląda. Jakby ktoś nie wiedział, 5M czy tam ogólnie ta firma zajmuje się tworzeniem launchera, który bazuje na GTA 5 i Red Dead Redemption 2.
który pozwala na nieoficjalnych serwerach odegrać często roleplay, ale nie tylko oczywiście, bo jakby są też jakieś driftowe serwery, tam jakieś wyścigi możemy pograć. Deathmatche jest naprawdę od koloru do wyboru. Najpopularniejszy właśnie jest roleplay, czyli odgrywanie <laughs> jakiejś tam roli. Głównie to są policjanci, strażacy, służby tam jakiekolwiek inne, użyteczności publicznej oczywiście, śmieciarze, mechanicy, cywile, bandziorzy, tak będzie, no ci tacy przestępcy, tak to nazwę oczywiście. Nie trzymamy się słówka aż tak mocno. Gdzieś tam też były jakby wcześniejsze wersje, którymi ta firma nie stała. Są też spekulacje, że teraz Rockstar zajmie się też <laughs> jakby tworzeniem tego do innej części GTA. Ale to taka informacja, że w tym tygodniu oficjalnie dostaliśmy informację, a dokładnie 11 sierpnia, że Rockstar przejmuje deweloperów FiveM i teraz to jest część jakby firmy Rockstar. Czy dobrze, czy źle? Kurczę, wątpię, żeby to płatne zrobili na pewno. Tak jakby od lat FiveM bazuje gdzieś tam na danych z GTA od Rockstara, żeby weryfikować konta, a ich legalność. Sam launcher myślę, że warty rozwoju, ponieważ jest to potężna baza graczy. Jakbyśmy dzisiaj weszli na streama, na Twitcha, na streamy GTA, to 90% tych streamów to jest właśnie FiveM Roleplay. Są też inne launchery oczywiście, tylko że z tego, co się orientuję, to FiveM jest najbardziej popularnym launcherem, przynajmniej w Polsce wybieranym. Jest też konkurencja, tylko podobno troszkę gorzej radzi ze synchronizacją. Wydaje mi się, że jak Rockstar, tam te firmy trafiły pod skrzydła Rockstara, to i budżety będą większe, może coś się w tym poprawi w tym temacie. Wydaje mi się, że jest to na tyle ważna część świata GTA, że to, że kupił to Rockstar, to tylko kwestia czasu była tak naprawdę, bo wydaje mi się, że Rockstar to zainwestuje, żeby gry ciągle, ciągle żyły. Pytanie, czy teraz gdzieś tam na oficjalnych stronach Rockstara będą się pojawiały informacje, choćby to, że kupili to i teraz możecie grać serwery. No bo jakby Rockstar tworzył serwery <laughs> swoje, to by to był troszeczkę harmider, tak? Serwery typu właśnie FiveM są na tym plusie, że nie wiem, wbijacie na Discorda, no zazwyczaj na Discorda. Czasami są takie strony internetowe, czy Discord, nie Discord, tylko TeamSpeaki i tam po prostu przechodzicie rekrutację, dostajecie się na whitelistę, troszkę tak z czasów Minecrafta i gracie tam jako zweryfikowani gracze, a jakby to były takie serwery, że wbijacie sobie tak jak do online, to byłby na pewno niezły harmider. Chociaż przynajmniej policja miałaby co robić w mieście. Pytanie, co z antycheatem, bo FiveM dość mocno swego czasu postawił na antycheata, żeby tych było coraz mniej na serwerach roleplay. No to akurat temat, który się nie będę mocno wypowiadał, tak jakby też mało grałem. Grałem swego czasu w 2017 do 2019 roku. Niestety, no, z różnych powodów odeszłem od tej formy rozgrywki. Nie mówię, że to jest jakaś zła forma, bo naprawdę niektóre filmy są na wysokim poziomie.
Jak się ma taką fajną ekipę, żeby robić taki konkretny roleplay, to naprawdę jest to warte uwagi, tym bardziej pod YouTube'a. Ja gdzieś tam próbowałem, niestety mi się nie udało takiej fajnej ekipy zebrać. Kto wie, może kiedyś tego wrócę, może teraz coś się poprawi, ale to tyle w tej kwestii, żeby nie przedłużać niepotrzebnym tematem tego odcinka. Jakbyście chcieli oczywiście, żebym się szerzej na temat roleplaya, czy bardziej właśnie 5M wypowiedział, to dajcie znać w komentarzach, może zrobimy osobny filmik gdzieś tam na tygodniu, taki luźniejszy, gdzie o tym troszeczkę pogadamy. I teraz chciałbym wam podziękować za ten odcineczek. Dzięki za uwagę. Myślę, że te newsy takie dość treściwe w tym odcineczku były. Mówię, no temat mapy troszeczkę zbyt dużo do gadania, żeby zbyt dużo do gadania, zbyt dużo niewiadomych, żeby to gdzieś tam poruszać, bo moim zdaniem takie informacje o mapie to już dużo było na kanale. Często pisaliście właśnie, że to jest w ogóle bez sensu temat do poruszania, bo no, mapa to jeszcze nic oficjalnego. Wiemy na pewno, że Miami, że Vice City, sam jeszcze będzie tego też tak dokładnie nie wiemy. Także może kiedyś się okaże, że faktycznie któraś z tych map, które pokazywałem, były bardzo bliskie tego, co jakby zobaczymy. Ale tak mówię, na chwilę obecną nie mamy mapy potwierdzonej przez Rockstara, dlatego czekamy na datę premiery i tyle. Także był z wami Siejson, widzimy się za tydzień w kolejnym odcineczku. I co? Na razie cześć, następnego. Pa! Oczywiście zachęcam na wbicie do moje social media, które są w opisie, ale to taki detal tylko tego odcinka.